Podsumowaliśmy w Banku Gospodarstwa Krajowego 2024 rok. To dobry rok. Wygenerowaliśmy jako bank wsparcie dla gospodarki sięgające blisko 400 miliardów złotych. To o 9% więcej wsparcia niż w poprzednim 2023 roku. Po drugie, to rok, w którym nasze zaangażowanie kredytowe, gwarancyjne sięgnęło łącznie 190 miliardów złotych. I co najważniejsze, podnieśliśmy efektywność działania banku, czego wyrazem jest bardzo dobry wynik finansowy. Wyniósł on 2 miliardy 900 milionów złotych. Byłby wyższy, sięgałby nawet 3 miliardów 200 milionów złotych, ale zdecydowaliśmy się, musieliśmy dokonać większych odpisów, stworzyć większe rezerwy na decyzje kredytowe podejmowane w poprzednich latach i na decyzje inwestycyjne. Podsumowując, to bardzo dobry rok, rok większej efektywności działania, rok większych przychodów. Jednym z wyznacznikiem 2024 roku było zaangażowanie banku w realizację KPO, Krajowego Planu Odbudowy. To 140 miliardów złotych zarządzane przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Zrealizowaliśmy wszystkie kamienie milowe. Kamienie milowe w zielonej transformacji miast. Wsparliśmy energetykę 12 miliardami złotych. To wszystko świadczy o profesjonalizmie kadry, pracowników, o wysokim zaangażowaniu w realizację zadań w tym Polskim Banku Rozwoju. Zapraszam wszystkich do zapoznania się ze sprawozdaniem zarządu banku za 2024 rok.